No to co, Artur, zaczynamy?
Zaczynamy.
Sztandarowi cześć.
Na samym początku bardzo mocno współczuję twojej dziewczynie, że jeździsz ze z moimi zdjęciami, bo że cię podniecają. A widziałem, że reklamujesz na Instagramie catering Banda Królika, to może lepiej zmień firmę na Banda P kurwo.
Bagieta. Co to było? Co to jest za ta wersja dwa zero? Opowiedz proszę o tym.
Who the fuck is that guy?
To jest chyba z nami McGregor, a nie Bagieta. Co tu się dzieje?
What? What the fuck?
A.
Poskładam cię jak składaka!
Rozluźnimy trochę atmosferę i sprawdzimy mojego przeciwnika, jak i innych uczestników ty, tego panelu.
Swojego ojca.
Jak poradzą sobie na pogo? Raz, dwa, trzy!
Ale brawa dla
Brawo.
Jak już tu jestem, to zrobię salto dla widza.
Brawo. Rataj, co to za wąs?
Siema, siema, wreszcie mogę się odezwać. Zajebisty wąs.
Czemu?
Zapuszczony.
Dlaczego? Po co ten wąs?
Rozwinięta odpowiedź.
Bo taki wąs, nie jedną.
Słuchaj, ja jestem zwykłym, normalnym chłopakiem. Ogólnie...
Jakim normalnym?
Bloko- z blokowisk.
Słuchaj, zamknij mo...
Dobra, dobra, żeby trochę rozluźnić e,
Wiesz, akurat,
Żeby rozluźnić atmosferę.
atmosferę, to słuchajcie, e, dlaczego blondynki nie jedzą M M M-sów?
akurat bagieta, bagieta rzuci wejdzie.
Dawaj.
Bo się ciężko je łupie.
Brawo.
Przygotowałem się na tą konferencję i napisałem o Grzesiu wierszyk.
No, to jest właśnie, to jest cały Ambro, nie? On zamiast przyjechać na, on zamiast przyjechać na sparring, to on pisze wierszyk. Prawdziwy gangster spod przedszkola.
Powiedziałem ci, powiedziałem ci.
Spod placu zabaw.
Człowiek wielu talentów, masz rację, muszę ci przyznać.
Nie, mordo, ty nie masz nawet, kurwa, żadnego talentu.
Yy, posłuchajcie. Jestem Grześ, ale chyba to już wiesz. Wiem, że w pierdol mnie tu czeka, ale Hellboy nie ucieka. Jest agresja i trenbolon, testosteron poza normą, ale Ambro z lepszą formą. Nie trenuję, biję trening, wyjeb estrogenik. Moje sutki jak wentyle, niepotrzebnie środków tyle. Lecz zapraszam was na walkę, nadszedł już najwyższy czas, bym na ringu poszedł spać. Dziękuję.
Zajebiście. Zajebiście, mordo.
Powoli kończąc, należy podziękować sponsorom.
Winogrona czerwone czterdzieści procent taniej, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Ha, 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 ale masz zajebiście hardkorowy, ostry dowcip, stary, no.